Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytanie miesięczne na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem barana. Moi kochane barany, zobaczymy, co karty będą chciały Wam przekazać na ten nadchodzący miesiąc. Mam nadzieję, że to będzie coś pozytywnego. I pierwsza karta to jest Wasz temat w miesiącu czerwcu. Dwa kielichy. Aha, czyli się fajnie już zaczyna, bo tutaj mamy kartę miłości. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało. Czwórka mieczy, Wasza świadomość. Trójka mieczy, Wasza podświadomość. Ósemka mieczy. To, co było. Piątka buław, to, co będzie. Król kielichów. Wasza energia, siódemka buław, energia zewnętrzna, kapłan, nadzieje lub obawy, diabeł i karta na przyszłość, na te kilka tygodni, szóstka buław, czyli sukces. Aha, czyli coś tutaj być może Wam się uda, coś może się powiedzie właśnie w tym miesiącu. Ale widzę, że karty są bardzo, bardzo różne. Ta energia taka jest troszeczkę rozdarta. Można powiedzieć, że to będzie taka wielka karuzela dla Was, em, albo po prostu, e, no tak, tak raz na górze, raz na dole. Tak, tak mogę to na początek powiedzieć. Taka troszeczkę bujawka nastrojów. E, dwa kielichy, tak jak powiedziałam, wasz temat. No, to, to temat miłości. Być może ktoś w waszym życiu już jest, być może ktoś się pojawi i ta relacja będzie troszeczkę um, taka mocniejsza, znacząca być może dla Was, mimo tego, że tutaj mamy czwórkę mieczy, a czwórka mieczy pokazuje właśnie taką przerwę w czymś. Człowiek potrzebuje odpoczynku, żeby troszeczkę się wyluzować, nabrać sił, bo walka się zacznie, jeszcze się zacznie, tak? To jest taka, tak, takie zawieszenie broni, tak można powiedzieć, ta czwórka mm, mieczy właśnie jest taką kartą, gdzie jest przerwa, przerwa w walce. I, i tutaj właśnie ta miłość się pokazała. Być może jak, jak przestaniecie walczyć gdzieś tam wewnętrznie, ze sobą, z kimś innym, może troszeczkę właśnie się wyluzujecie, to zauważycie, że ktoś jest w waszym życiu, kto chce być może właśnie z wami zbudować coś nowego, tak?
E, coś dobrego, coś pozytywnego, coś takiego solidnego na przyszłość. E, w waszej świadomości macie trójkę mieczy. No i wasze myśli krążą oczywiście. E, to są obawy. Obawy, że się nie uda, że ktoś was zrani, że będziecie cierpieć. No i te negatywne tutaj właśnie myśli się pokazują. Tak samo w podświadomości macie ósemkę mieczy. Karta pokazująca, że czujecie się tacy związani, byście chcieli chętnie być może wejść właśnie w to coś nowe lub pogłębić tą relację, która w tej chwili jest, ale wy się czujecie skrępowani, wy się czujecie strasznie, strasznie tutaj zablokowani. I tutaj muszę powiedzieć, mam jeszcze diabła w waszych um, obawach, bo można powiedzieć, to są obawy, że właśnie ktoś może wami manipulować, że coś się nie uda. Tutaj jest bardzo, bardzo właśnie dużo obaw. Te blokady są niesamowicie mocne i tego musicie się pozbyć. Musicie się pozbyć. No i tutaj mamy tą siódemkę buław, która właśnie pokazuje waszej energii, że wy troszeczkę będziecie walczyć, walczyć, bo tu była już jakaś walka w przyszłości. Tutaj piątka buław pokazuje, że właśnie um, wy już, już walczyliście, być może z kimś tam, e, z jakimiś ludźmi, może były jakieś sprawy niewyjaśnione, może to był wasz partner, a może to była taka walka wewnętrzna, wewnętrzna z sobą samym, żeby przeskoczyć przez swoje obawy, przez właśnie te blokady, żeby to się w końcu rozwiązało, żeby być takim wolniejszym i wtedy, żeby można było bardziej się skoncentrować właśnie na tym, co, się, co człowiek chce. Ale na początku zobaczymy, co się kryje tutaj pod tymi kartami. Wasz temat. Dziesiątka buław. No tutaj człowiek jest przygnieciony jakąś sytuacją, chce tą sytuację opuścić. Dziesiątka kielichów. Człowiek chce takiej harmonii ze światem. Miłości, harmonii, takiego wyluzowania i oczywiście stabilności. No my mamy tutaj tego, tego cesarza, ta stabilność, tak, żeby tu w końcu coś się stało, żeby w końcu ktoś w waszym życiu zaistniał i um, już tak na dłużej, żeby to było takie mocne, mocne, żeby tego nikt nie rozwalił, żeby to samo się nie rozwaliło. Tak, wam potrzebna jest taka silna, silna um, relacja, silna osobowość obok was. Ktoś, kto was doceni, kto wam pomoże Kto wam, kto was we, wes, wesprze, tak? To taką siłę, taką siłę z zewnątrz potrzebujecie. Bo mi się wydaje, że jeżeli właśnie człowiek ma takie stare blokady, które się za nim ciągną i się boi, i się boi i tak dalej, to tylko świadczy o tym, że człowiek nie ma tej stabilności w życiu i każdemu z nas stabilność jest potrzebna. I tutaj właśnie widać bardzo dokładnie, że wy się boicie, wy macie tą możliwość, macie możliwość, żeby w waszym życiu rozwinąć coś właśnie, jeżeli chodzi o, o sprawy sercowe. Być może, tak jak powiedziałam, jest ktoś, ale być może tego człowieka nie chcecie lub jesteście właśnie tacy zamknięci, że ten ktoś chciałby, ale nie wie jak. Być może również się ktoś pokaże w tym miesiącu, bo jakby nie było, mamy królowa, króla kielichów jeszcze tutaj, karta na przyszłość, tak? A to jest taka dosyć mocna karta, jeżeli chodzi o uczucia i karta również bardzo pomocnicza, bo król kielichów niesie ze sobą również uzdrowienie. Ehm, także wy jesteście bardzo, można tak powiedzieć, zranieni z jakichś tam właśnie przeżyć, które były w waszym życiu i to się ciągnie i się ciągnie i wam to nie daje spokoju i, nie, i, i wam to zabiera szansę na coś nowego, bo po prostu dmuchacie na zimne, tak można powiedzieć. Zobaczymy, co tutaj jest w tej waszej podświadomości, bo tutaj ta ósemka właśnie tych e, mieczy dobrze nie wygląda. Człowiek e, czuje się po prostu związany, tak jak ta dziewczyna na tym, na tej karcie. E, czuje się taka zdruzgotana, związana, tak jakby wszyscy na nią patrzyli, boi się zrobić jakiś krok do przodu, boi się podjąć jakąś decyzję, boi się tego, co powie-, powiedzą inni, ale również, również boi się porażki w swoim życiu. Tutaj się zastanawiacie, eremit, trójka kielichów, chęć, chęć tutaj jest, żeby to życie w końcu zaczęło się kręcić dla Was, żeby się wszystko dobrze układało. No i księżyc, właśnie, e, właśnie tutaj ten księżyc to blokuje, blokuje to wszystko. Tutaj się nic nie dzieje. Człowiek się dużo zastanawia, stoi w miejscu, e, i czeka, jak ktoś może by go popchnął, tak, żeby podjąć jakąś decyzję. Wy chcecie, wy będziecie walczyć, wy się tutaj obudzicie, mam takie, mam, mam takie wrażenie w dalszej części. Wy się obu-, obudzicie, coś zacznie się tutaj dziać, bo ta chęć tej walki jest, ale gdzieś tam w głębi serca macie taką Macie takie uczucie, ach, najlepiej to ja bym nie chciała, czy nie chciał żadnych decyzji podejmować. Nie chcę, bo się boję. Nie chcę, bo się boję, bo może się nie udać i znowu będę cierpieć. No i tak tutaj to właśnie wygląda, tak tutaj to wygląda, kochani. No ale zobaczymy, co tutaj ta karta powie. Ehm, tego kapłana, tak? Bo ten kapłan się pojawia w energii zewnętrznej, czyli to może być również energia waszego partnera lub potencjalnego partnera. I em, kapłan to jest ktoś, kto wie, jak życie się będzie układać. Ktoś mądry, ktoś doświadczony, ktoś, kto coś przeżył, e, człowiek, który jest bardzo rozsądny i który ma właśnie duże bogactwo życiowe, wiedzę życiową, tak? I może być ktoś starszy, to może być ktoś starszy, ale nie musi, bo są ludzie, którzy mimo tego, że są młodsi, mają również duże doświadczenie i dużą mądrość życiową. No i co? No i ten ktoś tutaj właśnie będzie próbował z Wami e, zacząć coś nowego, w ogóle wejść w coś nowego, nowo się narodzić. Tutaj mamy tego głupca. Pierwsza karta w tarocie właśnie pokazuje takie narodziny człowieka, tak? Człowiek nagle pojawia się na tym świecie i zaczyna żyć i wrzuca się jak niemowlę w wir tego życia i e, chce zaufać, że ci ludzie, którzy będą go wychowywać, będą iść z nim przez, przez życie, będą mu pomagać i będą mu pomagać, będą mu pomagać, będą mu towarzyszyć e, i będą go wychowywać, tak można powiedzieć, również e, tak, aby to dla niego było pomyślne w przyszłości. I tutaj właśnie to jest taka podobna energia, człowiek chce się wrzucić właśnie w wir tego życia z takim zaufaniem do świata i również do innych ludzi i, i z takim zaufaniem, że ktoś właśnie nas nie zrani, tak, nie zrani, ktoś nie będzie nami manipulował, tylko po prostu człowiek chce tak e, naiwnie zaufać, że to wszystko się uda, że ci ludzie, czy ten, czy ten drugi człowiek, którego właśnie mamy, czy spotkamy w naszym życiu, e, że ten ktoś nas nie zrani i będzie bardzo przyjazny dla nas. No i tutaj mamy tego króla kielichów. To jest właśnie ta energia, którą chcecie, którą sobie życzycie. Nie ta, ale ta. Tą sobie życzycie. Króla kielichów. Zobaczymy dalej. Siła. Siła to jest taka bardzo pozytywna karta, która właśnie jeszcze tutaj, e, można powiedzieć, wzmacnia tą kartę poprzednią, tego głupca, że człowiek e, ufa życiu, że człowiek również będzie chciał ryzykować, ma tą siłę. Ten ktoś naprawdę jest do was bardzo pozytywnie nastawiony. No i tutaj mamy jeszcze raz tą piątkę, czyli jeszcze raz tego kapłana. Mhm. Ten ktoś naprawdę zastanawia się dużo właśnie nad relacją z wami i będzie chciał, tak jak powiedziałam, pogłębić tą relację z wami lub zacząć właśnie jakąś znajomość, jeżeli do tej pory nie, nie poznaliście się tak dosyć dobrze. Być może to będzie ktoś nowy, tak jak powiedziałam, i to się zacznie powoli. I ten ktoś, muszę powiedzieć, nie, będzie, będzie zwracał uwagę właśnie na to, czy wy do siebie pasujecie pod, pod, pod właśnie takim względem również duchowym, intelektualnym. Ten ktoś będzie zwracał uwagę na waszą osobowość, dlatego kogoś nie będzie ważne to, czy wy jesteście piękni, czy niepiękni, czy piękne, czy, czy macie długie rzęsy i piękne, długie paznokcie, tak? I, i, i pięknie ubrane, czy ubrani jesteście, <clears throat> jeżeli chodzi o panie, tak? Ten ktoś będzie zwracał uwagę na waszą osobowość, na człowieka. To ta powierzchowność, to ten wygląd, dlatego kogoś nie będzie aż taki ważny. Ten ktoś będzie naprawdę zwracał uwagę to, jacy wy jesteście w duszy. Dlatego musicie tutaj się pokazać. Wy nie musicie, wy nie możecie siedzieć tacy zamknięci, bo ten ktoś tego nie będzie mógł zauważyć. Tak? Czyli troszeczkę otworzyć się, pokazać się takim prawdziwym, jakim my jesteśmy, takim e, niekiedy jesteśmy również e, tacy, tacy, słowa mi brakuje, e, ktoś może nas zranić, tak? Tacy bardzo delikatni i um, ten ktoś chce to widzieć, że my mamy uczucia, że mamy serce, że potrafimy również płakać, że mamy takie właśnie takie człowiecze uczucia w sobie. Nie tylko tą powierzchowność. Ta powierzchowność to jest właściwie jest taka e, sprawa mody, że tak można powiedzieć. No i to oczywiście należy do życia, bo jakby nie było, biznes i, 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 i gospodarka musi się kręcić, dlatego to jest również ważne, tak? No i oczywiście to, jeżeli chodzi o, o nasze, o, o to, jak my, my wyglądamy, jak my się ubieramy i tak dalej, to oczywiście jest moda i, i, i kultura, tak, jaka, jaką my mamy u nas na przykład w Europie.
Ale najważniejsze, jakby nie było, jest to, co w nas siedzi w środku. I czasami właśnie to również, jak my wyglądamy, jak my się pokazujemy na zewnątrz, to pokazuje również naszą osobowość i nasze uczucia. Jeżeli ktoś jest taki bardzo perfekcyjny i tak perfekcyjnie wygląda, to nie znaczy, że ten człowiek jest bardzo pewny siebie. Najczęściej perfekcyjność świadczy o tym, że człowiek nie wierzy w siebie, no i musi troszeczkę sobie poprawić swoje samopoczucie właśnie wyglądem, żeby się dobrze zaprezentować. Najczęściej właśnie ci ludzie tacy perfekcjoniści to są ludzie, którzy w środku są bardzo, bardzo mali, tak? Nie mają tego, e, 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 tej, e, no słowa mi znowu za, zabrakło, e, pewności siebie, pewności siebie, tak? Bo chcą to, właśnie zwracają bardzo dużo uwagi na to, jak wyglądają i, i, i jakie ubranie noszą, w jakim samochodem jeżdżą i tak dalej, i tak dalej, bo to im daje jakąś pozycję w życiu, to im pomaga być zauważeni. Ale w środku, w głębi gdzieś tam, w sercu, oni są bardzo, bardzo malutkie, takie malutcy ludzie, <laughs> tak można powiedzieć, takie duszyczki. I to muszę powiedzieć, że tutaj też musi być, musi być taka równowaga między właśnie tym, co my pokazujemy na zewnątrz i równowaga między tym, co my pokazujemy, jesteśmy, tak? Tym, tym, czym jesteśmy w środku, bo to też musi być widoczne, bo wtedy przyciągamy odpowiednich ludzi, tak? Także maski zdjąć i do przodu, <laughs> powiem tak. Ok, dużo tutaj troszeczkę się e, nagadałam, że tak powiem. Ok, lecimy dalej. Król kielichów i szóstka buław, karty na przyszłość. No i ten król kielichów, tak jak powiedziałam, to jest być może właśnie ten ktoś tutaj. Ten kapłan. Ten, kto się kryje właśnie pod tą kartą tego kapłana. I ta energia tego króla kielichów to jest bardzo piękna energia. Muszę powiedzieć, tu mamy króla kielichów, tu mamy królową kielichów, to już troszeczkę pasuje. Mhm. I tutaj właśnie być może ten ktoś będzie do Was również bardzo pomocny. Nie tylko otworzy serce swoje przed Wami, ale również Poda Wam pomocną rękę, abyście wyszli właśnie z tych więzi, tak, abyście z tych, z tych e, związanych, z, z, z tego, z tej, z tego więzienia, że tak powiem, abyście wyszli w końcu z tego, abyście się uwolnili z tego, co Was blokuje na przyszłość, na to, abyście mogli się cieszyć i być szczęśliwi. Ok, zobaczymy, co tutaj jest. Dziewiątka buław, czwórka buław i, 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 i kapłanka. Aha, to czyli kapłanka, kapłan. Mhm. Kapłanka i kapłan, czyli to już coś jest w tym. Kapłanka i kapłan, czyli dwie, można tak powiedzieć, duszyczki chyba się znajdą. Um, tak, co, to, o tym to jest właśnie to, co mówiłam przedtem, że ten ktoś zwraca uwagę tutaj na waszą osobowość i e, wy również będziecie zwracali uwagę na tą osobę, jak, jaka ta osoba jest, co sobą reprezentuje i tak dalej, i tak dalej. To dla was będzie bardzo, bardzo ważne. To nie będzie ważne, jakim ktoś jeździ samochodem, e, czy jaką, jaką ma pracę, ile pieniędzy zarabia, tylko tutaj będzie ważny człowiek, człowiek, człowiek. E, no i tutaj dwie takie bratnie dusze chyba się znajdą. E, tutaj jest również takie nastawienie, wasze nastawienie do tej sytuacji, ja dam sobie radę. I ta dziewiątka właśnie buław to jest karta pokazująca, że stare przeżycia, stare jakieś rany zagoją się. Zagoją się i właśnie z tych przeżyć um, jesteście troszeczkę bardziej teraz mądrzejsi, dość, bardziej doświadczeni i możecie na pewne sprawy spojrzeć zupełnie inaczej, z takiej z perspektywy, ale również macie doświadczenie, co daje Wam siłę na przyszłość. I tutaj ta siła Wam będzie potrzebna, bo tutaj ktoś będzie, ktoś właśnie, e, kto, tak jak powiedziałam, być może będzie chciał z Wami wejść w nową drogę życia. Tutaj mamy czwórkę buław. Właśnie karta dla mnie to jest ta czwórka buław, taka karta em, ślubu, ślubna, że właśnie się wchodzi w jakiś taki mocny etap partnerski. Oczywiście to nie musi być od razu ślub, zależy jak karta leży, ale tutaj już chodzi o coś takiego stabilnego, tak, że ten ktoś właśnie tutaj będzie chciał z Wami wejść w początek jakiejś ważnej relacji, jakiejś mocnej relacji, która, tak jak powiedziałam, na początku będzie budowana mądrością, rozsądkiem, co jest bardzo ważne. Wydaje mi się, że właśnie takie miłości, które nie są może od pierwszego wejrzenia, być może są dopiero od tego trzeciego czy czwartego wejrzenia, to są bardziej takie mądrzejsze miłości, one przed, trwają dłużej.
Nie jest tak zwykle, nie, nie jest to powiedziane, że tak zwykle jest, bo często jest właśnie taka miłość od pierwszego wejrzenia, też może przetrwa, przetrwać dłużej, ale dla ludzi na przykład z doświadczeniami, e, którzy już coś w życiu przeżyli i, i, i ten związek nie jest pierwszym związkiem, to człowiek inaczej się zachowuje, zakochuje i inaczej właśnie podchodzi do tego swojego potencjalnego partnera, do związku. Inaczej podchodzi, troszeczkę bardziej rozsądnie. I, um, i mi się wydaje, że tutaj właśnie powoli, powoli to się będzie rozwijać u Was. No i jakby nie było, ta miłość tutaj będzie, ta miłość się pokaże, te, te dwa kielichy mamy, czyli te uczucia tutaj się pojawią. Może nie od razu, może troszeczkę będzie trzeba poczekać, ale na końcu ma, macie również tą szóstkę buław, czyli tutaj jest również zwycięstwo, tak? Zwycięstwo, na które chyba długo czekaliście i długo właśnie pracowaliście w tym kierunku. Trzeba było naprawdę pokonać różne przeszkody, a przede wszystkim te swoje przeszkody, które gdzieś tam w sercu u Was głęboko siedziały, te blokady, aby się otworzyć na coś nowego. Ale na końcu bardzo pozytywne karty. Być może to, co tutaj jest, nie będzie się rozwijało tak od razu, bo tu, tak jak powiedziałam, tu macie te, te blokady swoje, te przeżycia, które tak jeszcze za Wami idą, ciągną się i tutaj nie dowierzacie temu, co może was, was, was spotkać i boicie się tego, że to się nie uda, ale pokonacie te swoje lęki i mam nadzieję, że powoli, powoli wejdziecie w jakąś rozsądną relację. Tak, ten król kielichów, wzięłam go, no tutaj trochę go przy, przykryłam, tego króla kielichów. I to jest właśnie ten ktoś, to jest ten ktoś, to, to nie jest tylko jakaś miłostka, błahostka, tylko to jest ktoś stateczny, to jest król, jakby nie było, ktoś stateczny, ktoś, kto będzie chciał Wam pomóc, kto otworzy się przed Wami, kto poda Wam pomocną rękę, otworzy swoje serce przed Wami. No a co Wy z tym zrobicie, to już tylko zależy od Was. Mam nadzieję, że przeskoczycie przez te swoje obawy, tak jak tutaj te karty pokazują, prawdopodobnie będzie tak. Mam nadzieję również, że przynajmniej dla części z Was to czytanie będzie trafne i e, mam nadzieję, że ten miesiąc będzie taki przyjazny dla Was i pewne sprawy się rozwiążą i troszeczkę pójdzie, pójdziecie do przodu właśnie, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Także kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia.